Wykryto łódź płynącą z Wysp Dziewiczych.
Got a target coming down south from St.
Ma wyłączone światła, płynie z St.
Thomas.
Thomas, 6 kilometrów stąd.
Small vessel, 4 miles from Culebrita.
Łódź płynie w nocy bez świateł. To metoda przemytników.
Got it on radar.
Widzę ją na radarze.
She's coming straight to us.
Agenci są gotowi do jej zatrzymania.
Okay, I got visual, guys.
Włączę sygnał.
5, 4, 3, 2, 1.
Odliczam. Agenci włączają reflektory.
It's people, guys. It's people. Vessel's not stopping.
Widzę ludzi.
Vessel's not stopping.
Nie zatrzymują się.
Stand by warning.
Wydajmy rozkaz.
Clear the fire.
Ostrzelamy ich. Łódź nie zwalnia. Agenci wystrzeliwują race ostrzegające. Zatrzymać się!
Yep. Trigger. ¡Para el bote! ¡Páralo!
Stać!
¡Páralo!
Wyłączcie silniki i wrzućcie luz. Udało się złapać przemytników. Teraz trzeba zabrać wszystkich na pokład.
Apaga el motor o lo explotamos. Una de las dos.
Wyłączcie silnik, inaczej go ostrzelamy.
O disparamos el motor. Lo apagas ahora mismo. Ahí está. Who's driving?
Kto kierował? Ten w niebieskim. Ręce do góry. Przemytnik zostanie zatrzymany i trafi do aresztu.
Slowly, guys. There's a lot of people in there.
Powoli, sporo tam ludzi.
Slowly.
Najpierw należy zabezpieczyć migrantów. Ręce do góry. Mała łódź wypełniona ludźmi nabiera wody. Nikt nie ma na sobie kapoka. Rutynowy patrol zamienia się w akcję ratunkową. Ręce do góry.
Take the water. Take the water.
Łódź się napełnia.